Witam i zapraszam do zapoznania się z krótką prezentacją dwóch połączonych ze sobą projektów z serii M X. Na początku chciałbym zaznaczyć, oj, przepraszam, że nie są to jakieś kolejne nowe super wynalazki zarobkowe, które za chwilę znikną nam z sieci. Jest to realny biznes oparty o produkty cyfrowe, które będziemy dostawać co tydzień na maila. Oprócz produktów dostajemy właśnie do ręki prosty i dla ludzi ambitnych szybki program matrycowy, który nie wymaga żadnych kwalifikacji, żeby otrzymywać wynagrodzenia. Dwa takie podstawowe problemy, przed którymi stoi bardzo wielu ludzi na świecie, to oczywiście brak motywacji. Brak motywacji na spełnianie swoich marzeń i swoich zaplanowanych celów oraz brak na tyle dużych dochodów, żeby te, te nasze marzenia i te nasze cele zrealizować. I właśnie programy M X składają się z tych dwóch rozwiązań, ponieważ dostajemy szkolenia z zakresu, z zakresu motywacji, rozwoju osobistego, inspiracji do działania oraz, jak już wspomniałem, mamy bardzo fajny program matrycowy, dzięki któremu możemy co jakiś czas cyklicznie zarabiać bardzo, bardzo fajne pieniądze. Pomysłodawcą i twórcą wszystkich projektów M X jest James Lee Valentine. Możecie sobie o nim poczytać na naszej grupie na Facebooku. Jest tam dostępna również jego strona internetowa. Także nie jest to, nie jest to osoba anonimowa, o której wielu słyszało, ale nikt go nie widział. Jest on autorem ponad sześćdziesięciu książek, które zostały wydane w czternastu krajach. I właśnie te jego wydawnictwa i te jego szkolenia będziemy dostawać na maila. Będziemy dostawać na maila przez pięćdziesiąt tygodni, jeden mail na tydzień. Dobrze, jak zarabiamy w programach M X? Mamy tutaj matrycę dwa razy dwa, czyli tylko sześć osób. Standardowo, gdy my zaprosimy dwie osoby i te dwie osoby również zaproszą dwie osoby, które wykupią ten produkt, to my mamy już zamkniętą matrycę i przechodzimy dalej na kolejny poziom. Jeżeli zaprosimy trzecią, czwartą i kolejną osobę, to obowiązuje tutaj zasada spillovera, yy, czyli te osoby wpadają niżej i budują matrycę tobie i osobie z pierwszego, z pierwszego poziomu. Przejdziemy teraz do samego programu. Matryca pierwsza. Matryca pierwsza M X pięćset Express. Zamknięcie matrycy daje nam z automatu wejście do głównej matrycy M X pięćset. Za każdą osobę poleconą dostajemy bonus dziesięć dolarów. Tę matrycę przechodzimy tylko jeden, jedyny raz.
Wchodzimy do głównej matrycy. Normalnie wejście kosztuje dwieście dolarów. My tutaj wchodzimy już z automatu po wyjściu właśnie z Matrixa M X pięćset Express. Czyli wszystkie osoby, które zaprosiliśmy do programu i które również zamkną swojego Expressa, podążają za nami, ponieważ są przypisani do nas na zawsze. Również osoby polecone poleconych, no i tak dalej. Dodatkowo w tej głównej matrycy możemy dostać spillovera z całej globalnej sieci oraz yy, możemy zaprosić kogoś, kto chce ominąć, kto chce ominąć tą pierwszą matrycę Express i wejść do programu od razu za dwieście dolarów. Czyli mamy dużo więcej możliwości zamknięcia tej matrycy, a jest to tylko sześć osób. Zamknięcie tej matrycy daje nam już wynagrodzenie pięćset dolarów. pięćset dolarów i nową taką samą matrycę, czyli ten cykl możemy przechodzić wielokrotnie bez żadnych ograniczeń i co jakiś czas cieszyć się wynagrodzeniem pięćset dolarów. Jeszcze jedna uwaga, ponieważ polecony, jak już wspominałem wcześniej, zawsze podąża za swoim sponsorem, to w przypadku, gdy, gdy on szybciej zamknie tutaj tą matrycę, to wpada z powrotem do swojego sponsora w pierwsze jego wolne miejsce w jego matrycy, ponieważ obowiązuje tutaj również zasada Spilandera. Ok. Oczywiście to nie jest wszystko, bo dla osób, które mają większy cel do osiągnięcia, mogą, takie osoby mogą sobie pierwsze zarobione, pierwsze lub kolejne zarobione pięćset dolarów zainwestować w kolejną matrycę dwa razy dwa, czyli M X dziewięć Express. Oczywiście nie jest to jakiś przymus czy obowiązek, to my sami decydujemy, czy przeznaczamy pięćset dolarów do kolejnego projektu, czy zostajemy tylko przy tej matrycy pięćset dolarowej i co jakiś czas otrzymujemy tam to wynagrodzenie. <clears throat> Matrycę M X dziewięć Express przechodzimy również tylko jeden, jedyny raz. I teraz bardzo ważne, za każdą osobę, która wejdzie z naszego zaproszenia, dostajemy bonus sto dolarów. Czyli proszę zauważyć, że przy dobrej pracy możemy już z tych bonusów odzyskać nasze pięćset dolarów, które zainwestowaliśmy w tego Matrixa, prawda? A zamknięcie tej matrycy daje nam automatyczne wejście już do do projektu M X dziewięć. Jest to taki najbardziej lukratywny projekt z całej tej serii M X-ów. Normalnie wejście do niego kosztuje tysiąc pięćset dolarów, czyli no niebagatelna kwota. My tutaj wchodzimy już bez żadnych kosztów. Jesteśmy w tej ostatniej matrycy M X dziewięć. Tutaj mamy trzy poziomy, czyli w sumie czternaście osób. No i również nasi poleceni automatycznie lądują w tej matrycy. Obowiązuje zasada Spillovera, Spillandera, czyli wszystkie reguły działania są takie same, a zamknięcie matrycy daje nam już wynagrodzenie dziewięć tysięcy dolarów i również automatycznie nową, taką samą matrycę. Czyli ten cykl również możemy przechodzić nieskończoną ilość razy. A zatem wchodząc do, do matrycy M X dziewięć możemy co jakiś czas otrzymywać mm, dziewięć tysięcy dolarów oraz co jakiś czas pięćset dolarów z matrycy M X pięćset. Czyli mamy właściwie dochody z dwóch różnych źródeł. Można sobie również potem obrać jakąś strategię działania, czyli no nie wiem, z zarobionej kasy yy, założyć sobie nowy login, yy, albo co ciekawsze wejść do, do innego programu z serii M X. Na przykład z tych dziewięciu tysięcy dolarów przeznaczyć siedemset siedemdziesiąt na wejście do projektu M X siedem, gdzie tam po ukończeniu dostajemy wynagrodzenie cztery tysiące dziewięćset dolarów. Tak, cztery tysiące dziewięćset dolarów. No i co jakiś czas otrzymujemy dochody z trzech różnych źródeł. Ale na razie skupmy się na, na samym początku, czyli na tej matrycy M X pięćset. Dobrze. No i podsumowanie. Jednorazowa opłata pięćdziesiąt dolarów. W tej cenie otrzymujemy produkty Valentina oraz matrycę M X pięćset Express dwa razy dwa do wypełnienia, która z automatu daje nam przejście do podstawowej matrycy M X pięćset, gdzie już otrzymujemy pierwsze wynagrodzenia pięćset dolarów. Możemy otrzymywać osoby z góry od naszego sponsora. Możemy otrzymywać osoby z dołu od osób na pierwszym poziomie, którzy wypełniają Twój drugi poziom. Osoby, które osobiście poleciłeś, są na zawsze przypisani do Ciebie i zawsze przechodzą do Twojej nowej matrycy. Dostępne procesory w tym programie to Payza. Jest to taki główny partner strategiczny programów M X oraz S T P, Perfect Money i OKPay. Opcjonalnie można jeszcze dokonać wpłaty do programu za pomocą procesora PayPal i Skrill, z tym, że opłata jest trochę droższa i wynosi pięćdziesiąt euro, a nie pięćdziesiąt dolarów.
No w sumie przy, przy obecnym kursie dolara to w zasadzie nie ma takiej dużej różnicy. Natomiast wypłaty, wypłaty realizujemy na Payze, na S T P oraz OKPay. Minimum do wypłaty to jest dwadzieścia dolarów. Maksymalny dzienny limit to jest pięć tysięcy dolarów. Wypłaty możemy sobie realizować w każdej chwili, kiedy mamy już pieniądze na swoim back office. To my decydujemy, kiedy dokonujemy wypłaty. Ok. Jeżeli zainteresował Cię ten temat i chcesz rozpocząć współpracę w tym, no w tym prostym i co najważniejsze to pewnym programie, to skontaktuj się z osobą, która udostępniła Ci to nagranie. Dostaniesz od niej bloga z opisem całego projektu. Będziesz mógł, mogła sobie przeanalizować ten biznes, porównać z innymi programami matrycowymi. A jeżeli zobaczyłeś tą krótką prezentację na kanale YouTube to, lub gdzieś w sieci, to poniżej tam masz dane do kontaktu. Dostaniesz więcej wyczerpujących informacji. Wszelkie pytania techniczne proszę zadawać na naszej grupie, na Skype'ie lub, lub na Facebooku. No, podsumowując, zamieniajmy nasze niepowodzenia w sukces. Niech taka nasza każda porażka będzie takim nawozem, nawozem sukcesu. Po prostu przestańmy marzyć i zacznijmy działać, bo mamy tutaj naprawdę super narzędzie do powiększania swoich zarobków. A jeżeli, jeżeli znasz kilka, kilkanaście naprawdę ambitnych osób, to w połączeniu z tym bardzo prostym planem marketingowym i razem z tymi ludźmi, którzy również wejdą do systemu, będziesz mógł, mogła wygenerować sobie bardzo, bardzo fajne, cykliczne dochody. Z mojej strony to byłoby wszystko. Pozdrawiam, zapraszam do kontaktu i życzę samych sukcesów. Na razie, hej.